Projekt Dzieci Mariupola powstał w roku 2016 i zapoczątkował działania, które stały się bezpośrednią przyczyną powstania Fundacji Czerwony Mak. Edyta Mak, założycielka i prezeska fundacji, była w ten czas nauczycielką w Społecznym Gimnazjum nr 2 w Poznaniu, a ja byłam w jej klasie wychowawczej. Gdy we wrześniu 2016 roku wróciliśmy do szkoły, Edyta wciąż miała w pamięci swoją sierpniową wyprawę do Mariupola, gdzie odwiedziła Dom Dziecka Republikę Pielgrzym. Poznała tam grupę bardzo szczęśliwych, pozytywnych dzieci, które pogodę ducha utrzymywały pomimo zatrważających warunków życia. Piliki, bo tak nazywamy mieszkańców Republiki, spały na metalowych łóżkach piętrowych w starej pościeli, używali starych ręczników, płatki śniadaniowe jedli bez mleka, bo było za drogie, a gdy Edyta przygotowała dla nich naleśniki, było to wydarzenie, które miało miejsce dosłownie raz na rok. Brakowało też rzecz jasna ubrań czy zeszytów szkolnych, nie wspominając już o jakiejkolwiek rozrywce, bo w Pielgrzymie był jeden mały dziecięcy rowerek, który podopieczni dzielili między siebie niezależnie od wieku. Edyta zaproponowała naszej klasie realizację projektu Dzieci Mariupola, który miał na celu pomoc naszym rówieśnikom w Ukrainie. Zaczęło się od zbiórki upragnionych rowerów, a potem przez 3 lata organizowaliśmy zbiórki żywności, ubrań, przygotowywaliśmy wyprawki szkolne, prezenty bożonarodzeniowe. Naszym głównym celem było zaproszenie Pilików na wakacje do Polski i udało nam się to zrealizować dwukrotnie, a to wszystko dzięki pomocy wielu ludzi dobrej woli. Po zakończeniu nauki w gimnazjum wolontariusze kontynuowali projekt, a w lutym 2022 roku z oczywistych względów nasze działania przybrały na sile. Misja fundacji zawsze była i będzie skoncentrowana na dzieciach, ale wybuch pełnoskalowej wojny wymusił na nas rozszerzenie pomocy w tych aspektach, które dotychczas nie były w centrum naszej uwagi. Takich jak chociażby organizacja medykamentów czy artykułów pierwszej potrzeby także dla żołnierzy i ludności cywilnej. Rok później, w czerwcu 2023 roku w Krajowym Rejestrze Sądowym zarejestrowana została Fundacja Czerwony Mak. I choć teraz obchodzi ona swoje drugie urodziny, to w rzeczywistości jest owocem działań podejmowanych i organizowanych przez ostatnie 9 lat.